Busy elektryczne mają zastąpić transport konny na Morskie Oko. Polacy w komentarzach podzieleni. Krystian, bardzo dobrze pomysł. Bozena, super szkoda zwierząt. Super szkoda to jest taka, za którą dostajesz dużo pieniędzy z ubezpieczalni. Pan Piotr niedawno wrócił z Włoch, jeszcze pozostały mu pewne naleciałości. Odpoczną w rzeźni, bo górali nie będzie stać na ich utrzymanie. Pan Sarmat, pisząc lepiej późno niż wcale, sugeruje, że lepiej trochę zaczekać niż posługiwać się imperialnymi jednostkami miary. Pouczająca dyskusja między J. Ignacym a Markiem. J. Ignacy. Mam pytanie, to obecnie gdyby nie było traktorów, to czym gospodarz miałby uprawiać ziemię? Marek. Ale są. J. Ignacy. Ale nie było i nikt nic nie stękał. Iwona prawdopodobnie z Krakowa. A w końcu dobry pomysł, bo zwierzęta trzeba szanować i powinno w końcu dawno to zrobić. Wypowiedział się także Białystok. Adam. Oby tak było, dać spokój dla koni. Kamil. Dziś zwierzęta zyskują duże przywileje. Ludzie trzymają zwierzęta w domu bloku, nie płacąc za to komornego od posiadania zwierząt. Pies brudzi, pies zużywa prąd, trzeba ijać z psem na spacer, pies mieszka. Gdy się właściciela psów zwróci uwagę o te istotne fakty, są oburzeni. Tak się składa, że jest z nami reprezentantka Związku Lokatorów Psich, pani Grażyna. Pani Grażyno, dzień dobry. Pytanie, jak mniej więcej wygląda w miesiącu pani zużycie prądu?
No, no, proszę pana, tyle co sobie wiadomości czasem włączę. A tak to światło gaszę, jak wychodzę.
Rozumiem.
To nie można takich rzeczy pisać, panie.
Dziękuję za odpowiedź w takim razie. Pani Ewa i komentarz Mozaika angielsko-polska. Ruch to dobre ćwiczenie. Foto się odpoczywa nad morskim okiem, aby móc wrócić pieszo. Wanda i Rafał. Pomimo błędów ortograficznych przyznaję panu rację. Rafał. Taj, spoko, jestem dyslektykiem ortograficznym, a nie umysłowym. Jestem ciekaw, jaki według Łukasza tutaj związek przyczynowo-skutkowy zajdzie. Proszę Państwa, cała Bydgoszcz się nie zgadza i okolice. Konie i te wozy robią fajny klimat, jestem przeciwny. Zdzisława, a właściciele koni już nie będą zarabiać, zostaną bez pracy i pieniędzy na życie i konie pójdą na rzeź. Rzeź zapisana w ten sposób brzmi nawet jak coś odświeżającego. Marek, stary czeresniak też to mu się morał. Zaprzęgnąć ludzi do wozów, a konie... Chuj gdzie. Pan Darek. Ja powiem tak, że wszystko w tym kraju i nie tylko idzie w złą stronę, a Polska powoli jest blisko dna i tak powiem. Czekamy na y, miejsce i datę, gdzie pan Darek y, tak powie, jak napisał tutaj. Pan Piotr, autor najkrótszego thrilleru na świecie. Koniec! Wreszcie odetchną! W rzezni, bo nie będą już potrzebne. Na pani Jolancie ten news zrobił jednocześnie duże i małe wrażenie. Nawet super. Danuta. Niech mądrość w życiu zawsze zwycięża, a rozum szczęścia niech drzwi otwiera. Piękna maksyma autora T H X. Pani Hanna, inżynierka o rozległej wiedzy, teraz słuchać i notować, co jest do czego. I dobrze, baterie są do ładowania, a konie nie są do mordowania, gory są do chodzenia, a górale do uczciwej pracy. Koniec barbarzyństwa.
Pan Sebastian? W końcu coś się zmieni, a tych pseudoturystów niech wam nogi z wyjdą, to większy rozum mają osoby nieplanowane niż sprawnie inaczej. Czyli, moi drodzy, geniuszy płodzi się spontanicznie. Pan Antoni, miłośnik natury. Skoro jedzie się gdzieś w celu spędzania czasu z naturą, to naturalne jest, że naturalnym środkiem transportu powinien być własny naturalny.
To jest kara od najjaśniejszego Pana Boga za to, że ludzie głosowali na Tuska i Platformę.
Grażyna i kolejna mozaika polsko-angielska. Konie, kochane konie, na lake! Czyli żeby zamiast transportować do Morskiego Oka, to w Morskim Oku po prostu mają ciągnąć te banany z frajerami. A skoro o jeziorach, jestem na Mazurach trzynastego czerwca w Ostródzie, w tawernie Ostróda dla Was wystąpię, a czternastego już na Warmii w Olsztynie, w Kuźni Społecznej na takim większym wydarzeniu. Zapraszam, bilety pewnie są, są. Patrzcie, jaki kurde znalazłem miejsce na product placement. Uff. Dorota, bardzo dobry pomysł, tylko teraz zapewnić tym koniom wożącym turystów życie wieczne na ziemi, a nie w niebie. Czyli pani Dorota yy, chce po prostu, żeby były konie zombie. Pani Krynia myli tropy co do tego, skąd pochodzi. Najpierw Praga Warszawska, później Chicago. Mniej pijanych górali z tym koniami na drodze. Następnie jestem za Meleksem, konie na morskie oko? No! O pomyśle negatywnie wypowiedział się też Paweł Golec. Polacy odpowiedzieli. Od Samanty nowe słowo do słowniczka, co za papudrak. Władysława. Krowy kiedyś też zaprzegali do płuca Golec. Faktycznie w latach sześćdziesiątych, jak była epidemia polio, Alicja, Szymon i rozmowa otwierająca oczy. My nie padniemy od pracy ponad siły, jak te biedne zwierzęta, które wiadomo głosu nie mają. Szymon? Może i tak, i może nie. Może mają nieświadomość, w przeciwieństwie do nas. Violetta. On ma rację, konie muszą pracować. Oczywista bez przesady, to jest jak my ludzie musimy pracować, ciągnąć kok, tak pracuje osiemdziesiąt procent społeczeństwa. W sumie prawda. Wiesława. Hańba, hańba, hańba. Andrzej. Poczekamy, aż będzie jesień i spadną temperatury i będzie ślizgo. Pani Małgorzata, miłośniczka kabrioletów, jest na tak, ale pod pewnym warunkiem. No okej, ale ten bus powinien nie mieć dachu, bo w tej wersji mi się nie podoba. Jacek. No cóż, szkoda koni na przejazd do Morskiego Oka. Wypowiadają się chyba sami armatorzy koniny. Armatorów koniny widziałem w pracy w Stoczni Końskiej. Akurat stępkę konia podwieszali. Bardzo dobrze płatny zawód. Tadeusz, nie wiadomo czy miłośnik, czy przeciwnik koni. Refleksyjne podsumowanie od Szymona. Kiedyś każdy koń padnie, jak my wszyscy. Jeszcze bardziej definitywny finał od pani Małgosi.
Nigdy nie ma czegoś takiego, takiego, żeby tak się zeszmacić trzeba mieć Szacunek, który został zapomniany, do tych biednych koni miód na moje serce.
Reżyserska, niecenzurowana wersja tego odcinka oczywiście dla osób wpłacających na Buy Coffee, do czego zachęcam. A na koniec w bonusie oczywiście komentarz szyfrowany. Niech sami właściciele się tak założył, mi włożą pełne wody ludzi, dopiero zobaczy, co to znaczy mieć na grzbiecie. Koń czuje konie, odczuwa ból, koń ma uczucia. Zrozumcie to ludzie. Dość odważna prośba w kontekście tego komentarza.